Bezpośrednio dzieci Ramzesa. Children from our famous Ramses. In special box. Ja, zaraz. Here next. Together children from Ramses. And here next, children from Ramses. Siostra dwa razy pod rząd najlepsza lotniczka oddziału. I trzecia w okręgu w roku 2015. The sister from this cock 2015 and 2014 best champion in club and the third best champion in Regionalverband against some thousand brothers. A tu jest ta samiczka od Ramzesa, co dała wszystkim ten sławny i unikalny kolor. This is a hen from Ramses. Tutaj syn Ramzesa sparowany siostrą Ramzesa. Tutaj tak samo, córka Ramzesa z bratem Ramzesa. The brother with sister. Direct from Ramses. 6 first in Sweden, 5 first in Ireland, 2 first in America, from Nevada to Los Angeles, California. Best in Germany, best in Poland. Best champions worldwide from this red color. And we pairing now brother with sister. I sparowaliśmy brata ze siostrą, żeby utrzymać tą sławną rasę.